Dzień dobry. Tyle transferów, że nie wiadomo, w co ręce włożyć, bo kiedy przygotowywałem sobie tutaj sprzęt, żeby nagrać odcinek na temat Gabriela Jesusa, proszę bardzo, informacja o tym, że Franck Kessie podpisał kontrakt z Barceloną. Oczywiście to było pewne, że były zawodnik Milanu wyląduje na Camp Nou, ale spodziewałem się tej oficjalki mniej więcej jutro, tak więc już każdego tutaj uspokajam. Pojawi się odcinek także na temat transferów Barcelony i Andreasa Christensena i Franka Kessiego i być może na temat innych transferów, ponieważ trwa prawdziwy młyn transferowy, więc przy okazji mogę Was też zaprosić na środę, na rano, na kanał YouTube'owy Canal Plus Sport i oczywiście do Canal Plus Sport w telewizji, także gdzie o godzinie dziesiątej porozmawiamy sobie o dużych transferach i będziemy mieli tam naprawdę sporo przestrzeni, bo ponad półtorej godziny, żeby pogadać właśnie o różnych spekulacjach i potwierdzonych ruchach w obrębie polskiej ekstraklasy, ale nie tylko. A nawet powiedziałbym, że bardziej skupimy się na transferach zagranicznych. Ale teraz już przechodzimy do meritum, ponieważ dokonał się jeden z najważniejszych ruchów tego okna. Ruch, który może zdefiniować rolę Arsenalu w najbliższym sezonie. Rolę Arsenalu, który chciałby oczywiście wrócić do Champions League. Żeby to było możliwe, Arsenal potrzebował klasowej dziewiątki. No i Arsenal wydał czterdzieści pięć milionów funtów na Gabriela Jesusa, ale pojawia się naturalnie pytanie, czy Arsenal faktycznie ściągnął w tym, tym samym klasową dziewiątkę. Kiedyś Gabriel Jesus wydawał mi się idealnym następcą Luisa Suareza w Barcelonie. Kiedy Gabriel Jesus stawiał swoje pierwsze kroki w futbolu brazylijskim, spodziewałem się, że to będzie jeden z takich głównych celów transferowych Barsy, żeby właśnie powalczyć o tego gościa. Rzecz jasna wtedy obserwowały go praktycznie wszystkie mocne kluby w Europie, no i on ostatecznie postawił na Manchester City. Ostatnio natomiast mówiło się o Gabrielu Jesusie także w kontekście Realu Madryt i to też byłby naturalny ruch, ponieważ w takim kierunku poszedł rozwój reprezentanta Brazylii na Wyspach Brytyjskich, że dzisiaj możemy go postrzegać nie tylko jako napastnika, ale także jako skrzydłowego grającego właśnie z prawej strony, gdzie jest pewien wakat, jeśli chodzi o Real Madryt. Może nie wakat, no bo wiadomo, że tam grywa też Rodrigo, natomiast wiadomo, że po ewentualnym odejściu Marco Asensio przydałby się tam ktoś jeszcze, a ktoś, kto potrafi zagrać i na skrzydle, i w ataku, na przykład obok Karima Benzemy albo za plecami Karima Benzemy, byłby dla Realu jak skarb. No ale w Realu doszli do wniosku, że Gabriel Jesus w tym momencie nie jest potrzebny, a Arsenal oczywiście szukając napastnika i rozważając różne opcje, bo w kontekście Arsenalu mówiło się i o Duszanie Vlahowiczu, jeszcze zanim trafił do Juventusu. Mówiło się w ostatnich kilkunastu miesiącach, no nie wiem, pewnie ze sto razy o Aleksandrze Isaku z Realu Sociedad, no ale Szwed rozegrał bardzo przeciętny sezon, no i ostatecznie gdzieś ten temat się rozmył. Padło ostatecznie właśnie na Brazylijczyka i to jest dość naturalny ruch. Jeśli chodzi o sam Arsenal, trudno się dziwić, no bo dla dyrektora Edu Gabriel Jesus nie jest nikim nowym. Edu pracował wcześniej w Federacji Brazylijskiej, gdzie przy okazji zgrupowań czy powołań miał stały kontakt właśnie z Gabrielem Jesusem. Dla Mikela Artety też nie jest nikim nowym, no bo przecież Mikel Arteta wcześniej był asystentem Pepa Guardioli, więc ci ludzie, i dyrektor, i trener, albo menedżer, jak zwał, tak zwał, ściągają po prostu swojego starego znajomego i chcą troszkę go jeszcze przebranżowić, można powiedzieć, czyli sprawić, żeby taki piłkarz, który do tej pory kojarzył się na przykład z ciężką pracą na boisku, z tym, że potrafi zagrać w ataku lub na skrzydle, żeby wreszcie zaczął strzelać gole. To jest najważniejsze obecnie w kontekście Gabriela Jesusa i to jest najważniejszy znak zapytania właśnie przy przyjściu Brazylijczyka do Arsenalu. Może na początek rzućmy sobie okiem na statystyki Gabriela Jesusa, takie ogólne, które będą punktem wyjścia później do jakiejś szerszej analizy właśnie tego zawodnika w Premier League. sto pięćdziesiąt dziewięć meczów, pięćdziesiąt osiem goli, w Manchesterze City dwieście trzydzieści sześć meczów, dziewięćdziesiąt pięć goli. Wstydu nie ma, no ale też Gabriel Jesus nie okazał się po prostu seryjnym łowcą bramek, jakim mógł się okazać i na jakiego za-, zaczynał wyglądać, kiedy stawiał swoje pierwsze kroki właśnie w profesjonalnym futbolu w Brazylii. Wtedy mnóstwo osób porównywało go do Ronaldo Fenomeno. Nawet sam Luis Nazario da Lima o tym opowiadał, że kiedy patrzy na Gabriela Jesusa, to widzi samego siebie. Wtedy wydawać się mogło, że naprawdę to będzie taki człowiek, który całkowicie zamknie dyskusję a propos dziewiątki w reprezentacji Brazylii. Ja miałem przyjemność być na Mistrzostwach Świata w Brazylii w dwa tysiące czternastym roku, kiedy podstawowym napastnikiem Seleção był Fred albo Fredzi, jak mawiają Brazylijczycy. I uwierzcie, że te całe mistrzostwa to była jedna wielka, niekończąca się, ciągła debata na temat napastnika. Jak to jest, że my, ziemia napastników, Ronaldo, Romario, Bebeto, czy nawet w mniejszej, w mniejszej skali Edmundo i tak dalej, Luis Fabiano troszkę później, że my nie doczekaliśmy się klasowej dziewiątki i musi tutaj grać właśnie ten Fredzi. To można było usłyszeć, uwierzcie, w każdym barze, dosłownie co chwilkę, ale w końcu pojawił się gdzieś ten Gabriel Jesus i wtedy Brazylijczycy doszli do wniosku, no to być może taka debata będzie zakończona. Ale w sumie minęły kolejne lata i ta debata cały czas trwa. I patrząc na przygodę Gabriela Jesusa z Premier League i z reprezentacją Brazylii, na jakiej pozycji ten piłkarz tak naprawdę czuje się komfortowo? Samo położenie Manchesteru City mówi nam wiele o tym, jak postrzegany był Gabriel Jesus. Manchester City uznał, że potrzebuje klasowej dziewiątki, ściągnął Erlinga Haalanda. W ostatnich sezonach najskuteczniejszym piłkarzem Manchesteru City był na przykład Ilkay Gündogan, były różne eksperymenty, było przestawianie Kevina De Bruyne na dziewiątkę, był Ferran Torres grający także z przodu, a sam Gabriel Jesus niekiedy grywał na pozycji skrzydłowego. Zresztą statystyki pokazują, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim pięćdziesiąt pięć procent minut w Manchesterze City Gabriel Jesus rozegrał na pozycji prawego skrzydłowego, trzydzieści siedem procent z kolei na pozycji środkowego napastnika. I Pep Guardiola też wypowiadał się właśnie w podobnym tonie, że o ile Ferran Torres ma takie ruchy Jamie'ego Vardy'ego, czyli to takie przewidywanie w polu karnym, później jego przygoda w Barcelonie pokazała, że jest problem z wykorzystywaniem sytuacji sam na sam, o tyle Gabriel Jesus komfortowo czuje się wtedy, kiedy atakuje pole karne z szerokości, kiedy ustawia się początkowo właśnie szeroko i kiedy później może zejść właśnie w to pole karne. To wybieganie za plecy obrońców, wychodzenie na prostopadłe piłki, To powinien być główny atut Gabriela Jesusa. Natomiast patrząc na jego dotychczasową karierę w Premier League, głównym mankamentem jest przede wszystkim skuteczność, ponieważ biorąc pod uwagę wszystkie sezony w Premier League, Gabriel Jesus praktycznie za każdym razem jest na minusie, jeśli chodzi o ten współczynnik, o którym ostatnio mówiłem w kontekście Richarlisona, czyli expe-, ex-, expected, przepraszam, goals, bo ktoś ostatnio zwrócił mi uwagę, expected goals w porównaniu do zdobytych bramek. Jeśli Gabriel Jesus chce być po prostu lisem pola karnego, gościem, który dobrze czuje się w polu karnym, on musi być na plusie. Tu musi być plus trzy, plus cztery, a nie jakieś tam minus cztery czy minus dwa. Zresztą dalsze liczby pokazują, że pod tym względem od debiutu w Manchesterze City Gabriel Jesus jest drugim najgorszym piłkarzem właśnie jeśli chodzi o te różnice expected goals w stosunku do zdobytych bramek za Christianem Benteke. To znaczy spośród tych napastników dość regularnie grających jest piłkarzem, który marnuje multum sytuacji, ale z drugiej strony też, jeśli chodzi o jego pobyt w Premier League, ten gość zdobywa gole co sto sześćdziesiąt minut i biorąc pod uwagę piłkarzy, którzy strzelili od jego debiutu w Premier League minimum piętnaście goli, lepsi są jedynie Aguero, Salah, Kane, Ronaldo, Aubameyang, a także Jamie Vardy. To wszystko nam pokazuje, że gdyby Gabriel Jesus po prostu lepiej zachowywał się w sytuacjach sam na sam, to mógłby w tym momencie być postrzegany jako jeden z najlepszych napastników na świecie. Tym bardziej, że napastnika oceniamy nie tylko za to, jak zachowuje się w polu karnym, ale też za to, jak pracuje, za to, jak potrafi zagrać czasami poza pozycją numer dziewięć. No i tutaj sam Pep Guardiola przecież chwalił właśnie Gabriela Jesusa nie tylko za tę wszechstronność, że potrafi zagrać na innej pozycji, ale też ze względu na pressing. Powiedział nawet Pep Guardiola, że jeśli chodzi o wysoki pressing i, e, i takie bieganie, pracę na bardzo wysokiej intensywności, Gabriel Jesus jest najlepszy na świecie. W pewnym momencie sztab szkoleniowy reprezentacji Brazylii wyraził pewien taki niepokój związany z taką zapaścią fizyczną, w, który, w którą wpadł Gabriel Jesus, natomiast później między innymi Cesar Sampaio, były reprezentant Brazylii, który pracuje właśnie u selekcjonera Ciciego, przyznał, że to wszystko szybko zostało zakończone i dzisiaj oczywiście sztab szkoleniowy reprezentacji Brazylii stara się odwzorowywać w drużynie narodowej Gabriela Jesusa z piłki klubowej. Dlatego też można założyć, że jeżeli Mikel Arteta będzie chciał zrobić w tym momencie z Gabriela Jesusa takiego po prostu seryjnego łowcę bramek, to w taki sposób będzie też postępował Tite. Trudno sobie wyobrazić na przykład, żeby Gabriel Jesus grający na typowej dziewiątce w Arsenalu był prawoskrzydłowym w reprezentacji Brazylii. Raczej czegoś takiego sobie nie wyobrażam i dlatego wydaje mi się, że wkraczamy teraz w taki decydujący moment w karierze tego zawodnika. Mówimy o piłkarzu z rocznika dziewięćdziesiątego siódmego, czyli o piłkarzu, który jak na napastnika, ja wiem, że to może dziwnie brzmi, ale jak na napastnika on wciąż jest relatywnie młody, no bo widzimy, jak przedłuża się ten termin ważności wielu napastników. Widzimy, w jakim wieku Karim Benzema, o dekadę starszy od Gabriela Jesusa, wskoczył na ten najwyższy poziom. Widzimy Roberta Lewandowskiego, już nie chcę nawet posługiwać się Zlatanami, bo nie o to chodzi. Natomiast być może teraz wkraczamy w taki faktyczny przełom w karierze Gabriela Jesusa, kiedy całe otoczenie, kiedy wszyscy po odejściu Pierre'a-Emericka Aubameyanga, po odejściu Aleksandra Lacazette'a, I, I też patrząc na potencjalne decyzje selekcjonera reprezentacji Brazylii, wszyscy pokażą temu chłopakowi, słuchaj, teraz ty jesteś tą dziewiątką. No taki komunikat był przecież także na samym Twitterze Arsenalu. Ty jesteś tą dziewiątką, więc teraz ty strzelaj te gole. I to jest chyba w tym momencie kluczowe, jeśli chodzi o Gabriela Jesusa, żeby poprawić przede wszystkim ten współczynnik expected goals w stosunku do zdobywanych bramek, żeby on dochodził do sytuacji tak, jak dochodzi do tej pory, natomiast żeby strzelał tych goli mimo wszystko jeszcze więcej. A jeśli te sytuacje, do których będzie dochodził, będzie wykorzystywał, to tych goli teoretycznie powinno być multum. Natomiast dzisiaj, biorąc pod uwagę, jakie oczekiwania stawia się Gabrielowi Jesusowi w Arsenalu, to można śmiało założyć, że Mikel Arteta może patrzeć na tego piłkarza mimo wszystko troszkę inaczej niż Pep Guardiola, czyli, czyli niekoniecznie właśnie ta rola skrzydłowego, tylko po prostu dziewiątka i że ta gra Arsenalu będzie układana właśnie pod Gabriela Jesusa. Jeżeli on będzie miał za swoimi plecami takich gości, którzy potrafią zagrywać bajeczne, prostopadłe podania typu Martin Odegaard czy Fabio Vieira, który pod tym względem jest, jest naprawdę fantastycznym piłkarzem, i cała ta gra Arsenalu będzie ułożona pod tę gwiazdę, pod gwiazdę Gabriela Jesusa, a nie pod jednego z wielu, jak w Manchesterze City, no to sam jestem ciekaw, w jakim kierunku to pójdzie, bo nie powinien narzekać na brak sytuacji i teraz wszystko tak naprawdę w nogach, w głowie Gabriela Jesusa, żeby tę sytuację wykorzystywać. On naprawdę wchodzi w idealny dla siebie kontekst, bo jest duża odpowiedzialność, on z tym powinien sobie poradzić, no bo jednak grał w reprezentacji Brazylii, a uwierzcie, gra w reprezentacji Brazylii to jest niewyobrażalna presja, a w erze Ciciego od Gabriela Jesusa więcej goli strzelił tylko Neymar, co za niespodzianka, więc on potrafi tę odpowiedzialność dźwigać i, i wydaje mi się, że że to naprawdę może być przełom w karierze Gabriela Jesusa. Jeżeli taki przełom nie nastąpi, to znaczy, że będziemy mieli do czynienia po prostu z taką negatywną weryfikacją i być może po prostu Gabriel Jesus będzie napastnikiem klasy, powiedziałbym, Ligi Europy, czyli niekoniecznie na ten najwyższy poziom, aczkolwiek no wiadomo, że do tej pory temu piłkarzowi czasami brakowało regularności, ale też kojarzymy go z takimi wielkimi meczami, kojarzymy go z highlightami, kojarzymy go z tym, jak kręcił obrońcami Realu Madryt, na przykład bodajże w dwa tysiące dwudziestym roku w Lidze Mistrzów, cztery gole strzelone Watfordowi. Teraz najważniejsze właśnie pod kątem Gabriela Jesusa w Arsenalu jest ta ciągłość, czyli strzelanie niekoniecznie tutaj cztery, a później przez kilka tygodni nie strzelisz ani jednego gola, tylko tutaj sztuka, dwie sztuki, sztuka, sztuka i tak dalej, żeby tak to wyglądało u tego zawodnika. Natomiast cały kontekst jest naprawdę, podkreślę to po raz dziesiąty, bardzo przychylny, żeby Gabriel Jesus faktycznie tak zaczął grać. Żeby nie być gołosłownym, Gabriel Jesus od przyjścia do Manchesteru City rozegrał pięćdziesiąt jeden procent możliwych minut i oczywiście mogły na to składać się jakieś różne kontuzje, natomiast wiadomo, że w Arsenalu, o ile zdrowie Brazylijczykowi pozwoli, tych minut powinno być zdecydowanie więcej. Ale sam Gabriel Jesus też widzi u siebie mankamenty, bo on przecież w rozmowie z dziennikarzem Guardiana przyznał, pytany właśnie o te swoje główne defekty, co powinien poprawić, to powiedział wprost, że przede wszystkim właśnie finalizację akcji, więc nie ma tutaj na przykład takiego problemu, że jakaś krytyka źle wpływa na tego zawodnika, albo że on nie zdaje sobie sprawy, że ma właśnie kłopot z tą egzekucją akcji.
No i plusem oczywiście jest też to, o czym mówił Pep, czyli fakt, że Gabriel Jesus myśli o drużynie, to znaczy jeśli on będzie w jakiejś dogodnej sytuacji, żeby podać piłkę koledze, albo po prostu żeby wyjść na pozycję, żeby wyciągnąć obrońcę, żeby presować, żeby tym ciągłym bieganiem właśnie pomagać swoim kolegom, no to powinien dać też komfort właśnie kompanom grającym w ofensywie Arsenalu. I o tym też właśnie mówił Pep Guardiola, że kiedy dochodzi do takiego wielkiego wieczoru, czy wielkiego popołudnia Gabriela Jesusa, to sam Guardiola jest najszczęśliwszym, teraz już był, najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, no bo widzi, że ta praca, którą wkłada w bieganie, w taki intensywny futbol Gabriel Jesus, po prostu jest rekompensowana bramkami. Więc nie tylko gole, nie tylko dochodzenie do sytuacji, ale także właśnie ta intensywna praca na boisku to jest coś, co powinno wyróżniać Gabriela Jesusa także w koszulce Arsenalu. Nie ma natomiast większego ryzyka, że Gabriel Jesus nie poradzi sobie poza boiskiem w Arsenalu, ponieważ jak wiadomo od samego początku kariery tego zawodnika bardzo taką troskliwą opieką go otacza go jego mama, która pilnuje wszystkiego, wywiadów, także otoczenia Gabriela Jesusa, żeby nic na niego źle nie wpływało. I on sam zresztą przyznał, że dla niego najbardziej wymagającym środkowym obrońcą, z jakim musiał zmierzyć się na boisku, chyba nie, nie do końca na boisku, ale po prostu najbardziej wymagającym obrońcą, przeciwko któremu musiał grać, była jego mama. Dyrektor techniczny Arsenalu, Edu, o którym już mówiłem, zapowiadał jakiś czas temu, że jemu zależy na tym, żeby zbudować młody, ekscytujący skład. Przede wszystkim właśnie młody, żeby, żeby to byli tacy ludzie, którym zależy na tym, żeby dopiero w Arsenalu właśnie wskoczyć na ten absolutnie najwyższy poziom. Dla każdego młodego zawodnika perspektywa pracy z Pepem Guardiolą jest czymś wymarzonym. O tym mówił teraz Calvin Phillips, przenosząc się właśnie z Leeds do Manchesteru City. Natomiast kiedy już od tego Manchesteru City, może to nie jest dobre słowo, bo Gabriel Jesus nie odbił się od Manchesteru City, no ale też nie możemy powiedzieć, że podbił ten Manchester City pewnie tak jak zakładał. No to każdy tego typu zawodnik, który zawsze uchodził za talent, kiedyś będzie chciał być po prostu jedynką, kiedyś będzie chciał być wielką gwiazdą swojego zespołu. No i teraz Arsenal ściąga właśnie takich ludzi troszkę na dorobku, ludzi wielce utalentowanych, takich, którzy mogą wskoczyć na ten bardzo, bardzo wysoki poziom właśnie w zespole Mikela Artety. I to są właśnie tacy ludzie jak właśnie między innymi, właśnie, powtarzam się, Fabio Vieira czy Gabriel Jesus. Szykuje nam się naprawdę ciekawa paczka do oglądania. Czy to wszystko zagra od samego początku? Czy ci wszyscy ludzie będą w stanie dogadać się już od pierwszych dni na boisku? Czas pokaże. Pewnie nie. Natomiast w perspektywie pewnie jakichś dwóch sezonów wydaje się, że ten projekt, który szykuje i który kreśli tutaj Edu, naprawdę ma ręce i nogi i teoretycznie patrząc na wymagania Gabriel, Mikela Artety, Gabriel Jesus ma wszystko, czego ten menedżer potrzebuje właśnie od napastnika. Do poprawy jest tylko ta jedna kwestia, czyli strzelanie goli. I prześledziłem sobie mnóstwo wywiadów w ogóle z Gabrielem Jesusem od początku jego kariery i różne były deklaracje. Były na przykład takie deklaracje: zawsze byłem na środkowym napastnikiem, chcę być środkowym napastnikiem. Po transferze do Manchesteru City.
Myślę, że tutaj będę grał na pozycji lewoskrzydłowego. Później były takie wypowiedzi w stylu mogę grać na każdej pozycji, gdzie tylko trener mnie wystawi, więc wydaje mi się, że teraz ta narracja powinna być właśnie taka scentralizowana i żeby Gabriel Jesus sam siebie postrzegał po prostu jako napastnika, no bo skoro Arsenal wydał na niego ponad czterdzieści milionów funtów i skoro tak długo szukając napastnika zdecydował się faktycznie na tego Brazylijczyka, to świadczy o tym, że czas, żeby Gabriel Jesus stał się klasową, klasyczną dziewiątką. Czy mu wyjdzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że czegoś dowiedzieliście, dowiedzieliście się z tego odcinka. Jeśli tak, to z góry dziękuję za łapki w górę, za komentarze, a także za subskrypcję. Swoją drogą, tak pod kątem subskrypcji chciałbym o tym wspomnieć, bo dostałem ostatnio sporo takich niepokojących wiadomości od kibiców, którzy pisali mi, że subskrybowali mój kanał, a potem przestali dostawać informacje o tym, że pojawiają się filmiki. Jeśli chcecie dostawać te powiadomienia, to oczywiście jest dzwoneczek, natomiast sprawdźcie sobie, czy cały czas subskrybujecie, bo być może jakiś filmik Was zirytował na tyle, że przestaliście subskrybować, to wtedy rozumiem, wszystko jest ok. Natomiast dostałem naprawdę sporo takich wiadomości od ludzi, którzy nie chcieli przestać subskrybować tego kanału, a później okazało się, że przestali, więc jeśli ten kanał Was interesuje, to sprawdźcie, czy faktycznie tam wszystko się zgadza. Z góry dziękuję, życzę miłego dnia i wkrótce odcinek o transferach Barcelony.